Biecz i Bobowa. To miasta, które łączy coś, czego nie widać. Chociaż ślady tego można zobaczyć na każdym kroku. I coś, czego nie można dotknąć, mimo że to dotyka nas. Historia i dziedzictwo. Jak to szło? Święte miejsce Hasydów? I wcale się nie dziwię. Tyle pięknych zakątków, gotyckie zabytki, wspaniałe widoki. A koronka klockowa robi wrażenie. Ciekawe, ile osób wie, że koronczarka zdobi nawet fontannę na rynku. Do miasta katów też mam sentyment. To nasz mały Kraków. Średniowieczne mury, barokowi poeci, gotycka architektura. I ci biedni straceńcy, którzy być może gdzieś tu się błąkają. Co zrobili? Kim byli? Gdyby tylko te ściany potrafiły mówić. Ale może wam coś zdradzą. Gotowi na podróż w czasie? To wszystko jest na wyciągnięcie ręki dzięki turystycznej linii autobusowej. Zobacz przeszłość i przeżyj ją z nami.